A.
WZK oraz A. Kasiu, całkiem sporo tego na naszym ekranie, więc trzymamy kciuki, skup się. Kategoria hasła, powiedzenie, 10 sekund, startujemy.
Nie lada wyzwanie.
Brawo! Brawo! Gratulacje, gratulacje, wspaniale.
Czy ja mam wrażenie, że to hasło
Taka.
Wspaniale.
finałowe było łatwiejsze niż każde poprzednie?
Tak?
Brawo, Kasiula!
Gratulujemy.
Dzięki.
Kasiu, wygrałaś w naszym programie 7500 zł.
No dobrze, to jeszcze trzeba się dowiedzieć, co sobie wykręciłaś.
Do tej kwoty dodajemy to, co mamy w kopercie. A w kopercie specjalnie dla ciebie.
Mam tylko taką prośbę.
Tak?
Złap Kasię, dobrze?
Naprawdę.
Wygrałaś.
Ale co?
Będzie ładnie.
Będzie bardzo ładnie. Powiem tak, jest 5 zer i jedynka z przodu, czyli
100 tysięcy złotych.
100 tysięcy złotych!
Proszę Państwa, tak.
Naprawdę. Nie, ja nie śpię.
No, nie.
Możesz mi ufać.
No, <laughs> naprawdę. Wygrałaś 100 tysięcy złotych w programie Koło Fortuny.
Czy jak dam ci tą kopertę, trochę bardziej uwierzysz?
100 tysięcy, 7500. Sama sobie wykręciłaś. No tak wyszło.
Sama sobie odgadłaś, a to było nie lada wyzwanie.
Nie lada wyzwanie. Show biznes.
Boże, jaka ja jestem szczęśliwa.
A jaka będziesz szczęśliwa, jak już przelew dostaniesz, Kasia!
<laughs> Wszystkiego, wszystkiego dobrego ci życzymy.
Ja Michał chyba nie pojadę do domu, ale dlatego, że jeszcze zabłądzę.
Normalnie.
Pojadę pociągiem, jestem sama i nie daj Boże z wrażenia pojadę gdzieś dalej albo coś.
Nie, jedź na Gdańsk, do Torunia, na Bydgoszcz.
O, masakra.
Kasia, ale jak gdzieś zabłądzisz, to weź sobie hotel, odpocznij, zjedz
Tak, odpocznij.
No mąż mi mówił, żebym to zrobiła, ale powiedziałam,
śniadanie.
Dobrze.
nie Leszek, ja wracam do domu, nie.
O, jak zaśpiewam piosenkę,
Ale powiem szczerze, tak jestem w szoku.
zaśpiewam ci później może odrętwą piosenkę, to się jakoś...
To zaśpiewaj.
Ale później, bo ja nie mogę teraz na antenie.
A my jesteśmy na antenie?
Będzie ci... Tak.
Cały czas niezmiennie.
Przepraszam.
Dziękujemy serdecznie. To jest Katarzyna z Torunia, która wygrała właśnie 100 tysięcy złotych. Naprawdę, nie lada wyzwanie. Słowo daję.
Kasiu, gratulujemy ci serdecznie. Drodzy Państwo, jak rozumiecie, idziemy się teraz cieszyć z Kasią, a Państwu życzymy dobrego dnia, bo nasz taki już
Tak jest.
Boże,
Do zobaczenia.
będzie.
chłopacy!
<laughs>
Już za chwilę w dwójce szansa na sukces Opole 2023, a następnie Tak to leciało.